Dzień dobry kochani, spotykamy się po raz kolejny na, na ceramicznym szlaku. Dzisiaj będziemy rzeźbić. Do rzeźby będą nam potrzebne zupełnie inne narzędzia, chociaż też i woda, i pędzel, i mały patyczek z ostrym czubkiem, ale też popatrzcie, taki, takie narzędzie. Kacper ma troszeczkę inne. Pokaż, Kacper, z drugiej strony. To się nazywają pętelki. Tymi pętelkami można wybierać glinę. Ponieważ my będziemy rzeźbić, ja wymyśliłam, że zrobię wiewiórkę. Kacper natomiast postanowił zrobić abstrakcyjną rzeźbę. Jedyne, o czym musimy pamiętać, oprócz oczywiście wszystkich innych e, spraw, które już wcześniej e, opowiadałam, o których Wam wcześniej opowiadałam, czyli o drapaniu, o moczeniu, o zaciąganiu gliny, o tym, żeby glina nie była grubsza niż palec, to to, że rzeźba musi być pusta w środku. Dlatego, że bywa tak, że w środku utknie nam bąbel powietrza. A co się dzieje z takim bąblem powietrza, jak włożymy taką pracę z takim bąblem powietrza do pieca? Powietrze pod wpływem temperatury rozszerza się, robi się coraz większe, rozpycha się w glinie. Glina jest twarda i te, ten bąbel powietrza w środku jest po prostu ukryty, tak? Uwięziony. I żeby się stamtąd wydostać, rozsadzi Wam pracę. A tego oczywiście nie chcemy. To trochę jak z balonem. Jeśli na, za bardzo nadmuchacie balon, on też pęknie. Tutaj jest podobna sytuacja. Także bardzo Was proszę, jeżeli będziecie rzeźbić, jeżeli będziecie robić pracę, która jest większa, grubsza niż palec, no to koniecznie musi być pusta w środku. Zaczynamy. Bardzo proszę. Ja tu mam jeszcze, zobaczcie, takie narzędzia do stukania, do formowania. Ja chcę zrobić wiewiórkę, więc będę ją sobie tutaj na początku formować. Zrobię jej pyszczek. Wiewiórka ma pyszczek taki wystający i ma śmieszne takie pędzelkowe uszy. O, popatrzcie. I ja tu sobie mogę, popatrzcie, oklepać tak, żeby uformować moją wiewióreczkę. Albo mogę palcami ugniatać. Mogę też, tak jak Wam mówiłam, używać pętelki. A pętelka, popatrzcie, jak pięknie ściąga glinę. Jeżeli mam gdzieś nadmiar, o, to mogę sobie w ten sposób ściągnąć. Wiewiórka będzie miała łapki, no i największy, najciekawszy element wiewiórki, który jest bardzo rozpoznawalny, to jest ogon wiewiórki, prawda? Nie dość, że jest, chociaż nie wszystkie wiewiórki są rude, u nas w Polsce owszem, ale na przykład w Anglii, słuchajcie, wiewiórki są szare, zupełnie inny gatunek wiewiórek. O! Także można potem poszkliwić wiewiórkę na dowolny kolor. Ja nie będę za dużo szczegółów na razie robić, dlatego że muszę koniecznie środek wybrać, tak? Żeby to, kochani moi, nie okazało się, że jest po prostu Pełne w środku, no i co by się wydarzyło? Mogłoby pęknąć, także szybciutko tutaj opróżnię. Popatrzcie, już powstał otwór, tak? Także już pyszczek mojej wiewióreczki już tutaj jest, uszka. I za chwileczkę, Kacper, no i co tam u Ciebie doklejasz?
Jakby robię jakąś taką, może twarz to będzie?
Mhm. No dobrze, dobrze, zrób, zrób.
Nie wiem, zobaczymy, co to będzie, ale...
Okej. Pamiętajcie, że najlepszym narzędziem jednak są ręce, ale glina poddaje się stukaniu, turlaniu, ugniataniu. Patrzcie, jaka moja wiewióreczka już jest szczupła. Brakuje jej oczywiście łapek, ogonka, ale to wszystko zaraz robimy, żeby przypominało to wiewiórkę, tak? Urywam sobie kolejny kawałek gliny, turlam sobie. Kacper ostro działa. Tak. Podrapiemy, pomoczymy i przykleję sobie tutaj ogonek. Wiewiórki mają ogonek tak do góry zadarty. Ja myślę, że to po to, żeby równowagę utrzymać, żeby się nie przewracała, nie spadała z drzew. No bo wiadomo, wiewiórka skacze z drzewa na drzewa, żeby zebrać na zimę zapasy, no ale nie tylko, bo nie tylko przecież wiewiórka zbiera zimą zapasy w ciągu wiosny i lata, musi też jeść i musi się najeść, nabrać tłuszczu, żeby przed zimą być sytą, po pierwsze, a po drugie mieć właśnie zrobione zapasy. Pamiętajcie, że um, każde zwierzę ma też ciekawą y, skórę, sierść, czy futro, y, czy łuski, na przykład ryba. To wszystko też warto zaznaczyć na naszej glinie. Można to zrobić właśnie używając różnych narzędzi. Ja mam, popatrzcie, tutaj takie narzędko z takimi ząbkami. Pokażę Wam. O, żeby było widać, że nasza wiewiórka ma futro, to ja mogę, popatrzcie, tym narzędziem zrobić takie ślady tutaj. No nie wiem, czy to jest ładna wiewiórka. Nie będę jej, słuchajcie, tak robić dokładnie tak jak w naturze. Chcę zrobić rzeźbę. Rzeźba często jest interpretacją tego, co widzimy. Jeśli zobaczycie na przykład pięknego motyla, to niekoniecznie musicie odwzorować go nawet na rysunku. Możecie dodać coś od siebie. Może ten motyl przecież mieć różne ozdoby, różne um, ciekawe elementy na swoich skrzydłach, prawda? Moja wiewiórka też nie będzie odwzorowaniem. To nie będzie zdjęcie wiewiórki. To nie będzie wiewiórka identyczna jak w naturze, tylko moje widzenie wiewiórki, dobrze? I to też można zrobić właśnie dzięki temu, Że macie taką piękną wyobraźnię, to można sobie, kochani, zrobić tak, jak będziecie chcieli. Taką wiewióreczkę, czy też taką rzeźbę, Kacper. Mm, trochę jak duch to wygląda.
Właśnie.
Ciekawie. Wiewiórka ma jeszcze tutaj, słuchajcie, z przodu takie silne łapy. Chyba dokleję jednak tak, żeby było troszeczkę, żeby ona wyglądała bardziej jednak jak wiewiórka, żebyście nie powiedzieli, że pani Aba to jakiegoś potworka ulepiła i w ogóle nie wiadomo, co to jest. O, tak, czyli zawsze pamiętamy o drapaniu, żeby glina była szorstka, pomoczeniu, a potem zaciągamy glinę. W ogonie też będę musiała zrobić dziurę, słuchajcie, ale to zrobię po prostu sobie o w ten sposób. Bo ogon też jest troszeczkę za gruby, no ale ogon wiewiórki jest przecież bardzo puchaty, prawda? Więc nie mógłby być za cienki. No i znowu mogę wykorzystać narzędzie do róż, róż, różny sposób, tak? O, tutaj mam za dużo, tu moja wiewióreczka jest za gruba. Ściągnę trochę gliny, żeby, słuchajcie, uformować, tak? Bo gdybym wgniatała, to ta dziurka, która jest tutaj w środku, po prostu by się wklęsła, więc nie, tego też nie mogę robić, ale ponieważ chcę, żeby moja wiewiórka wyglądała bardziej jak wiewiórka, no jak Kacperku?
Ja już chyba skończyłem.
Naprawdę? No ciekawe to wyszło. Poczekasz na mnie chwileczkę?
Jasne.
Dziękuję.
Jeszcze może coś pododaję.
No dobrze, poprzyglądaj się. Pamiętajcie, że rzeźbę należy oglądać z wszystkich stron. Dlatego, że rzeźba zazwyczaj jest trójwymiarowa. Ma wysokość, szerokość i długość. Zobaczcie, w ten sposób, widzicie? Oglądamy. Czy grzbiet mojej wiewiórki jest dobry, czy symetryczny. No, wiadomo, że nie wszystko musi być dokładnie takie same, tak jak mówiłam. O, Kacper też pożyczył sobie ode mnie narzędzie, a ja od niego też wezmę. Popatrzcie, jak to łatwo jest um, jeszcze tutaj popracować. Często można korzystać z ilustracji, z filmów, zdjęć, żeby, um, jeśli bardzo chcemy, żeby dobrze było zrobione, żeby wszyscy rozpoznawali, tak, to jest wiewiórka, no to koniecznie um, możecie się inspirować, tak? Czy na przykład pójść do parku, zrobić zdjęcie takiej wiewiórki, no i potem łatwiej na pewno będzie taką wiewiórkę uformować. O, wiewiórka ma taki spiczasty pyszczek i takie fajne ząbki.
Popatrzcie, mam tutaj takie różne narzędzia. Naprawdę warto z nich korzystać. Warto popróbować sobie nawet, jak to będzie wyglądało. Ja nie chcę, żeby moja wiewiórka była taka gładka i wymuskana. Niech wszyscy wiedzą, że ona jest pełna futerka, tak? I to futerko tu odstaje. O. Ja tu jeszcze dodaję sobie. Posprawdzam, czy wszystko ta moja wiewióreczka już ma. O. I ja chcę taką wiewiórkę, popatrzcie. On sobie tutaj tak siedzi. Troszkę może jak kangur wygląda. <laughs> Ostatnio z Kacprem uczyliśmy się o e, Australii. Tak. Kacper, czy wygląda to jak wiewiórka, czy bardziej jak kangur?
Wiewiórka.
<laughs> Kacper nie chce mnie obrazić. <laughs> Nie chce, żeby było mi przykro. Trochę.
Dobra, mój duch ma też ogon.
Niemożliwe. Ogoniasty duch?
Oczywiście.
Skończyłeś? No dobrze, to ja też już kończę.
Tak mi się wydaje.
Słuchajcie, um, jeśli nie zdążycie pracy skończyć w jedną godzinkę, tak jak zawsze mamy zajęcia, no, ale w domu macie możliwość pracowania dłużej. Albo na przykład uznacie, że już Wam się nie chce pracować, ale byście chcieli to dokończyć, to można zawinąć w folię, zostawić kilka godzin, nawet jeden dzień, troszeczkę nawilżyć glinę i wtedy można dalej pracować. Ja powiem też już pas. Popatrzcie, tu jest moja wiewióreczka, tu jest Kacpra duszek. O, widzicie? Tak wyglądają nasze dzisiejsze prace. Dziękujemy Wam za uwagę. Do widzenia.
Pa!